Witajcie, witajcie kochani na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi drodzy, zapraszam Was do wysłuchania karty urodzinowej dla wszystkich urodzonych dwudziestego lipca, którzy właśnie dzisiaj obchodzą swoje święto. Chciałam powiedzieć też urodziny. Moi drodzy, więc wybieram kartę Tarota i jedną kartę przesłań. Dziękuję, od razu mówię, dziękuję kochani za subskrypcję mojego kanału i zapraszam wszystkich, którzy jeszcze tego nie zrobili. A więc karta dla wszystkich urodzonych dwudziestego lipca. Co karty Tarota chcą powiedzieć, co wydarzy się w najbliższym czasie? Moi drodzy, a więc główną kartą najbliższego okresu to jest dziesiątka kielichów. No i dziesiątka kielichów mówi, że w tym najbliższym okresie będziecie mieli bardzo dużo powodów do radości. Słuchajcie, zapowiada się harmonijny czas, udane życie rodzinne, jakieś stabilizacje w życiu rodzinnym, ale, ale również w pracy. Na pewno przepowiedzenie jest takie, że czekają Was przyjemne wydarzenia w Waszym życiu, tak? Jakieś szczęśliwe rzeczy związane z Wami samymi, Wasz rozwój, Wasza zmiana, Wasz związek jest oparty w najbliższym czasie na miłości. Wszystko, co będzie się działo, będzie miało pozytywne zakończenie. Być może czekają Was jakieś pewne nowe przyjaźnie, nowe znajomości, otwieracie się na coś zupełnie nowego, co do Was przychodzi, słuchajcie, tak? Dostrzegajcie, moi drodzy, że wszystko, co dzieje się w Waszym życiu, jest doskonałe i jest takie, jakie powinno być. Czyli to, co wszystko się teraz dzieje u Was, jest idealne, słuchajcie. Wy czujecie tą harmonię, czujecie jedność, czujecie zaufanie, dzielicie się szczęściem z innymi, dzielicie się ze swoją rodziną, czujecie tą wzajemną miłość, czujecie te cudowne relacje, słuchajcie, tak? Jest to bardzo dobry okres dla wszystkich urodzonych właśnie dwudziestego lipca. W pracy, moi drodzy, jest to okres pod względem finansowym fantastyczny. Fantastyczny. Rozwijacie się, pojawiają się pewne sukcesy w pracy, bardzo duże zyski, jakieś awanse, być może premie i jakieś nagrody, słuchajcie. Um, w uczuciach karta mówi o ładzie, o szczęściu, o zadowoleniu z życia rodzinnego, tak? Karta zapowiada właśnie teraz w najbliższym czasie takie spełnienie, spełnienie się na tle miłości, na tle e, związku, na tle rodziny. Jest to bardzo dobry okres dla wszystkich urodzonych e, właśnie dwudziestego lipca. Natomiast co chcą powiedzieć nam karty wyroczni? Już sobie sprawdzimy.
Słuchajcie, i taką wyrocznią, która podkreśla zawsze e, kartę Tarota, tak? Dla Was jest nowe narodzenie, symbolizuje Waszą czujność, Wasz rozrost, Wasze szczęście. A więc, moi drodzy, wszystko, co do Was wchodzi, a przecież wchodzi dużo radości, dużo spełnienia, dużo pozytywnego zakończenia pewnych rzeczy, jest um, wspaniałe. Czujecie tą, to szczęście, czujecie rozrost, czujecie zadowolenie, czujecie spełnienie i tak jak tutaj widać na tym zdjęciu, e, czujecie stabilizację, słuchajcie. Czujecie, że nawet to, co nowe narodzenie, czyli to, co nowe do Was teraz wchodzi na tle uczuć, na tle finansów w najbliższym czasie, jest idealne do Was, jest dla Was dopasowane, jest harmonijne. Poczujecie tą jedność z tym, co do Was właśnie teraz przychodzi. Czujecie spokój, czujecie szczęście. Jest to najbliższy okres fantastyczny dla wszystkich osób, ponieważ w każdym aspekcie Waszego życia czujecie to, co naprawdę chcecie. To, co naprawdę chcecie, nawet jeżeli, bo tutaj mamy motyla, kochani, nawet jeżeli byliście w fazie um, przepotwarzania się, że tak powiem, czyli takiego e, wzrostu, rozrostu i zupełnie czegoś innego, co wprowadziliście do swojego życia, to jest to teraz taki najbliższy moment, zaraz od Waszych urodzin, w którym właśnie poczujecie tą jedność z tym wszystkim, co, co robiliście, tak? Czujecie stabilizację, słuchajcie, czujecie, że wszystko to, co chcieliście wprowadzać, jest idealne, jest harmonijne, jest po prostu harmonijne. Naprawdę czujecie to szczęście. Fantastyczny okres do Was teraz wchodzi, fantastycznie będziecie się czuć w każdym aspekcie Waszego życia, czyli i w pracy, i, i w miłości. Jest to bardzo ważne, by Wasza ta podstawa taka, którą posiadacie, trwale i mocno dążyła dalej do następnych rzeczy. Harmonia w relacjach partnerskich ustabilizuje Wasze szczęście, słuchajcie, ustabilizuje Wasze wydarzenia związane z domem i związane również z Waszą pracą, ponieważ poprzez Waszą miłość czujecie, że macie bardzo dużo odwagi i bardzo dużo wzrostu, wzrostu do swojej pracy. Życzę Wam, moi drodzy, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.